Witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Państwu, jak zrobiłem przedściankę przy pomocy M-Systemu. Zapraszam do oglądania. Na początek rozrysowałem punkty, w których zamontuję M-System. Otwory rozmieściłem co 40 cm w pionie, 60 cm w poziomie, aby na szerokość płyty mieć 3 punkty podparcia oraz 10 cm od krawędzi ścian, żeby krążek się swobodnie zmieścił. W wyznaczonych punktach wykonam zaraz odwierty na kołki. Może niektórych zastanawiać, w jakim celu zdecydowałem się na takie rozwiązanie, więc powód jest taki, że musiałem się w tym przypadku odsunąć od ściany tylko o 3 cm, na co nie pozwoliłby mi tradycyjny profil, a na klej również się nie zdecydowałem, ponieważ tynk miejscami był głuchy i byłoby to bardzo ryzykowne rozwiązanie. Po wywierconych otworach przy pomocy lasera wyznaczyłem płaszczyznę przyszłej płyty. Po prawej stronie płyta będzie schowana za futryną, z lewej około 3 cm od ściany. W następnym kroku przygotowałem M-System do montażu, który składa się z trzech elementów: koszulki plastikowej, stalowej śruby oraz krążka na przegubie, który pozwala na swobodne regulowanie płaszczyzny w przypadku krzywo zamocowanego kołka. Wkręcam pierwszy krążek i przy pomocy kawałka płyty ustawiam do lasera, aby uzyskać płaszczyznę. Po idealnym ustawieniu przyłożyłem wkrętarkę do śruby i na bicie, który wcześniej okleiłem taśmą, zaznaczam sobie miejsce, w którym świeci laser. Teraz wkręcam pozostałe krążki w taki sposób, aby laser spotkał się z wyznaczonym punktem.
Został jeszcze ostatni krążek, ale z racji tego, że starałem się uzyskać jak najwięcej miejsca i zamontować płytę jak najbliżej ściany, to tynku na dole przy stopniach schodowych jest zbyt dużo i trzeba trochę podkuć. Laser to super narzędzie, ale warto również sprawdzić poziomicą, czy wszystko jest dobrze. Tutaj wszystko się zgadza, a więc przechodzimy do wymierzania płyty. Z racji tego, że są schody oraz sufit po skosie, docinka płyt w tym przypadku jest trochę skomplikowana. Postaram się krok po kroku wytłumaczyć, jak sobie z tym sprawnie poradzić. W pierwszej kolejności wyznaczyłem linię laserem, która będzie moim punktem odniesienia, od którego będę brał pomiary. Ja użyłem poziomicy laserowej, bo jest dużo łatwiej, ale zwykła poziomica też da radę. To samo robię w pionie. Na wypadek, gdyby laser się przesunął, warto zaznaczyć punkty na ścianie. Bierzemy kawałek kartki lub, jak w moim przypadku, płyty i rysujemy kształt naszej docinki. Następnie mierzymy, na jakiej wysokości od najniższego punktu na posadzce jest laser, czyli nasz punkt odniesienia. W kolejnych krokach ściągamy pomiar z każdego stopnia osobno do lasera. Tak samo zrobiłem od strony bocznej stopni schodowych, czyli laser w pionie, w miejscu, w którym zaczyna się płyta i każdy stopień mierzony do wiązki lasera. Jeżeli chodzi o skos przy suficie, to zasada taka sama, również pomiar od lasera, tylko w drugą stronę. Wszystkie wymiary zapisuję i przenoszę je na płytę. Zaczynając od naszego punktu odniesienia, czyli miejsca, w którym był laser.
Wszystkie wymiary zaznaczyłem na płycie i połączyłem przy użyciu poziomicy. W taki sposób mam dokładnie rozrysowane linie cięcia. Ok, wyciąłem i idziemy zobaczyć, czy pasuje. Przed płytowaniem zaznaczam punkty, w których znajduje się M-System, abym nie miał problemu z późniejszym trafieniem wkrętem. Tutaj jeszcze otwór na włącznik światła i wkręcamy płytę. Jak widać, płyta pasuje, została idealnie docięta. I taka sama procedura była przy kolejnej, ale tego już nie nagrywałem, bo chyba nie ma sensu. Płyty wkręcam po 4 wkręty na każdy krążek, bo tyle zaleca producent.
Ostatni kawałek płyty zdecydowałem, że przykleję, z racji tego, że szkoda było zużyć kolejnych 6 sztuk dodatkowych krążków na tak mały kawałek płyty. Wcześniej podkułem te miejsca, w których jest klej i zagruntowałem powierzchnię. Ok. Już zmierzamy do końca tego filmu, jeszcze tylko kontrola poziomicą, czy jest płaszczyzna. Jak widać, jest wszystko ok. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wyciągniesz coś dla siebie z tego filmu. Pozdrawiam i do następnego, cześć!